Na polu został, no. No nie wiem, nie rozumiem.
Wy jesteście władza dla ludzi, przecież jak on bezkarnie chodził, w ogóle nikogo nie było.
Jak na niego nie naskarżysz, przyjdzie znowu.
Zabito człowieka, bo bez względu jaka to była kanalia, to jednak człowiek.
Policja! Nie ruszaj się!
Czym go biłeś?
Co pod ręką było.
Co to było dokładnie?
Gdzie są te pieniądze?
Znaleźliśmy go koło cmentarza. Nie żył już.
Grozi, że mi żonę, dzieci powyżyna. Jedźcie go tam przyskrzynić, no do kurwy nędzy, no.
Pół tonu ciszej.
Kosztem bandyty chce pan za wszelką cenę posadzić tych ludzi.
Zostańcie w domu. Zaraz tam będę.
To co wy tam z dziadkiem nie umiecie poradzić?